Cześć wszystkim, z tej strony Nyaxize dwanaście, a to taki krótki, nietypowy materiał, ponieważ postanowiłem, że nagram coś. Chodzi głównie o to, że yy, pff, są nowe osoby na tym kanale, które po prostu mnie ani nie znają, ani znikąd nie kojarzą i pewnie może na przykład zastanawiają się, czy warto zasubskrybować, co mogą zobaczyć i właśnie o to mniej więcej chodzi, czyli powiedzieć coś o sobie, o moich zainteresowaniach, mniej więcej w jakim mm, kierunku dąży mój kanał i jakie mam takie jakby to powiedzieć pomysły, co mogę jeszcze tutaj pokazać, zrobić, nagrać i tak dalej. Yy, ogólnie mam na imię Damian, chodzę do drugiej gimnazjum. Yy, moje zainteresowanie to raczej głównie informatyka, ale można też tutaj wziąć pod uwagę, yy, jeśli, jeśli no oczywiście YouTube'a, jeśli to jest oczywiście jakiekolwiek zainteresowanie, ponieważ da się z niego zarabiać przy jakimś tam większym gronie odbiorców, fanów i tak dalej, więc można to nazwać właśnie tym tak zwanym zainteresowaniem. Ogólnie to na razie głównie jeśli chodzi o kanał też, to nagrywam raczej głównie tymczasowo, no to Lola i tego C S a, ponieważ nie ma więcej pomysłu. Tam pojawił się jeden odcinek z Infestation, mimo że nie był jakoś bardzo oglądany, coś tam z Battlefielda też nie było jakoś mega, z tego The Forest jakieś tam wyświetlenia niby były, się zastanawiałem, czy tego nie nagrywać, ale na razie zbytnio nie ma jak. Mm. I ogólnie w planach jest zrobienie takiej właśnie tej miniserii takiej z Infestation. Yy, mam w planach właśnie dzisiaj, czyli już wam mówię, który dzisiaj jest, tylko sobie przyjadę myszką. dwudziestego piątego marca, czyli środa. Yy, mam w planach dzisiaj albo już czwartek kupić Armę Trójkę. Yy, po prostu ją pobrać, trochę ją obczaić, pograć sobie, ogarnąć jakąś ekipę i po prostu po prostu, po prostu sobie można było ogarnąć z tego jakąś serię, ponieważ no jest jakikolwiek pomysł, ale z tego co słyszałem od znajomego, bardzo, bardzo spoko. I, i w sumie, w sumie to chyba tyle co z tych takich głównych rzeczy. Wydaje mi się, że powiedziałem już wszystko, co mogłem powiedzieć na swój temat i o tym, w jakim kierunku mniej więcej dąży mój kanał. Ogólnie właśnie, kanał dąży bardziej w stronę gamerską, mimo że jest to naprawdę dużo jest tych youtuberów właśnie, którzy nagrywają głównie tylko gry i nie nagrywają na przykład właśnie tak zwanych Boże, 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 jak to się nazywa? Nie nagrywają takie różne rzeczy. Na razie póki mam tak mało widzów, czyli nie mają na przykład, nie wiem, kilka tysięcy, to po prostu no na razie biorę głównie oczywiście filmy bez kamerki, raczej tylko gry, no w przyszłości pewnie dojdą coś innego, typu jakieś vlogi czasami, yy, nie wiem, może jakieś wycieczki motoro-crossowe albo motorowerowe, jeśli można tak powiedzieć, no i hmm, co ja mogę jeszcze więcej powiedzieć? Jakoś tak nie bardzo mam co, więc wydaje mi się, że po prostu to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że zachęciłem was do zostawienia subskrypcji na moim kanale, no wspierać mnie i zobaczyć, jak to po prostu będzie wyglądało w przyszłości. Tak na razie nie mogę wam więcej powiedzieć na ten temat, jakie mam do tego plany, ponieważ wszystko może się w przyszłości zmienić, mój, mój głos się może zmienić, wszystko może być po prostu inne, więc nie chcę tak jakby powiedzieć dmuchać na zimne, tak i no po prostu, no poczekajmy więc. Ja póki co dziękuję wam za uwagę, jeśli taka moja przemowa wam się podobała, to zostawcie łapkę w górę.
ewentualnie subskrypcję, jeśli już was przekonałem do... Jeśli przekonałem was do właśnie... Telefon. Jeśli przekonałem was do mm, jakby zasubskrybowania, no i widzimy się w przyszłych materiałach. Cześć i trzymajcie się. Pa!